Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku Fiorentina ciąg dalszy, jedna ósma, Galatasaray. Zaraz zobaczycie, co tu się stało. Troszeczkę jeszcze podgłośniłem ee, te mecze, żeby były po prostu już szybko, dynamicznie. No to to dużo mówić, no. Jedna ósma szła nam zajebiście, tak tutaj był naprawdę duży problem. I to widzicie, <laughs> my kopaliśmy, próbowaliśmy, ale no niestety się nie udało. Tutaj w końcu Bonaventura strzelił, a to naprawdę taka bardzo wymagająca sytuacja. Tutaj walki o tę piłkę. Tego może nie widać, bo rzeczywiście za bardzo to przecież pisałem, natomiast no to było naprawdę coś, żeby tak szybko e, kurde te piłki tracić, ale no ta bramka to w ogóle została strzelona w takim bardzo dużym farcie. Było to, ale tutaj Barak. Tutaj jest ta akcja u nas, że my jednak idziemy długimi podaniami przez jednego zawodnika, a Galata jednak, jednak wykonuje w dużej mierze podania. Natomiast rzeczywiście staramy się chyba grać bardziej na indywidualności. Ale co Muslera grał mecz, to ja nie mam pytań. I to szczerze. Ja mam pytań, co ten gościu grał. Szczerze to dopiero chyba właśnie w, po fazie grupowej rozwinął się właśnie Nzola. Wcześniej to było chyba tylko jedna bramka, albo dwie. Jeszcze pamiętam tego meczu. Natomiast no to, co tutaj się działo, to było niesamowite, no. Tu chyba lepiej sobie radził. Nie mówię, że teraz, bo tutaj oczywiście był spory problem, ale tutaj, o, Gonzalez właśnie. <laughs> Ale śmieszy biegnie. Ale śmieszy biegał w takim przyspieszeniu. Dobra, generalnie rzecz ujmując, no ten mecz poszedł sobie chyba lepiej, bo szybciej objęliśmy prowadzenie. Ale no tutaj Galata poszła na naszą stronę, ale no teraz no to jest też niesamowity bramkarz, który chyba najbardziej nam uratował dupę, o właśnie Nzola. <laughs> Jak on leci śmiesznie. <laughs> Kurwa, ale dobra. Trochę powagi. Yy, wydaje mi się, że bo nagrywam tę tą część dzisiaj. Znaczy dzisiaj, dzisiaj mamy wtorek, siódmy, a kolejne mecz, o właśnie gol Baraka, a kolejne, jutro jest środa, to prawdopodobnie jutro ten film wieczorem się pokaże.
Jakoś ostatnio nie mam chyba też pomysłów na te filmy. Muszę przepatrzeć sobie pomysły do realizacji, żeby coś jednak na tym kanale było. I być może przez weekend, no. No sobie przez weekend. Już się nagra. Mamy ćwierćfinały z Barceloną niestety. Ale no cóż, no czasami trzeba. Barca też mi się trafiła kiedyś tam. Pokażę wam, jak wygląda ten, ten mecz. To był mecz, który na swój sposób na swój sposób dziwny był to mecz, bo z jednej strony oczywiście ta gdzieś barcelońska moja chciała, żeby to jednak Barca przegrała. No jednak umówmy się, no. Tu nie może być miejsca na sentyment, tak? Jeżeli Jamie Carragher potrafił zagrać jako kibic Evertonu yy, przez kilkanaście meczów, kilkadziesiąt tysięcy, no może nie kilkadziesiąt tysięcy, znaczy no paręnaście lat grał jako piłkarz Liverpoolu, no to jednak to znaczy Jenzola właśnie. Tutaj bardzo ładny strzał do pola karnego. To ja nie ma, to ja jako tutaj ten mogę być gorszy, stwierdził, dobra, dla S F wpuścimy Arturka. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. Tutaj jednak rzeczywiście te indywidualne zrobi. Tutaj Barak idealnie wyczuł moment. Może nie widać tak ładnie tych strzałów, bo jednak to jest przyspieszenie, a nie jest... Ale no umówmy się, to jest naprawdę dobrze zrobione to. Uff. Dobra. Generalnie różne dziwne rzeczy się działy. Mecz sam w sobie ciężko mi go nazwać nudnym, bo to było tak, że dużo, kurde, dużo ja atakowałem, a Barca w sumie nic. Drugi mecz to chyba był najgorszy mecz w tym sezonie. I myślę tak szczerze, to nawet nie chodzi o, o to, że ja ten, po prostu dałem Barcie wygrać. Muszę to przyznać się chyba, że dałem Barcie wygrać, z tego co pamiętam. To jest to tutaj, no, szczerze, tak szczerze, szczerze już miałem gdzieś chyba to Ligę Mistrzów, bo stwierdziłem, dobra, no, jeżeli oni odrobią to dwa zero, no to dobra i tyle. Szczerze to już nawet nie podchodziłem za bardzo po prostu do... Grali, oni grali swoje, ja grałem swoje, ja po prostu chciałem już na kogoś ten etap ewentualnie przejść albo odpaść. Zobaczymy, czy tak się stanie. No i Frenkie de Jong. Bardzo dobry strzał. Lewandowski tam odbiegł. Chyba rzeczywiście za szybko to wziąłem. Ciekawe, czy Dobra, zobaczymy, dobrze. Ale tu jeszcze było kilka akcji ciekawego między innymi. No ale no raczej chyba nic więcej się nie stanie w tym meczu, z tego co pamiętam. No tu jeszcze jakieś tam zmiany. Ja robiłem chyba bardzo coś tam jeszcze wstawiał jakieś zmiany komputerowo. Także generalnie ja nie, jeszcze nakreśliłem go Gonzalezem, także już ja chyba na dobitkę, żeby po prostu było. I dobra, półfinał. City Inter i P S G Fiorentina. No i gramy z P S G. No i P S G, powiem wam szczerze, też się było łatwym rywalem. Eee, dosyć trudny był, zwłaszcza Skriniar, ale Nzola, no. To chłop odpalił się w lidze, to i teraz to nie ma pojęcia. Wcześniej ciężko było cokolwiek z niego wygrzesać, a teraz yy, Angolczyk, no no łupie, łupie. Wiedział, kiedy będzie potrzebny, po prostu oszczędzał siły. Także mogli pokazać się Gonzalez i Barak, którzy, no, trzeba tu pod... Tu bym chciał też potwierdzić to, co mówiłem, że to są chyba najlepsze karty tutaj Fiorentiny. Bo inaczej lepiej mi się nimi gra po prostu. Z całej reszty to chyba tylko i wyłącznie Mandragora z tymi swoimi strzałami z dystansu mi się podobał. Oraz chyba w tym meczu padła ta bramka tego e, Milenkowicza z tak z główki, bardzo ładna bramka z główki strzelona. Naprawdę bramka majstersztyk, trzeba powiedzieć. Tutaj jeszcze o Marco Asensio, ale wydaje mi się, że tu no trochę musieliśmy też powalczyć tą piłkę, bo wszystko żeśmy się uparli. A nie, to nie ten mecz, to będzie pewnie w następnym. Remis. Drugi mecz. Eee, zobaczymy, no wybija na piłkę na aut. Barak, Barak, Barak. Próba odebrania piłek, ale no gówno się daje. Ejte, wejte. Bonaventuro. Dobra, Bonaventura strzelił. Już w sumie nie ma co mówić, to już nic się nie podzieje raczej ciekawego. Ale tutaj no jednak no, trzeba powiedzieć, że umiemy w to grać. Zarówno my, jak i Fiorentina. No P S G troszeczkę chyba się nie spodziewało aż takiego przewagi P S G, aczkolwiek umówmy się, jeżeli oni przegrywają z... O i właśnie tutaj. Tak jest, Milenkowicz gol.
Prosto dobicie. Proste dobicie, kurde, dwa, dwa strzały. Przy drugim Donnarumma to już praktycznie był jeszcze Ugarte próbował walczyć, ale no. No, trzeba powiedzieć wprost, piłka nożna weryfikuje idealnie. I Fiorentina. Klub, który jeszcze kilka lat temu, pamiętam, przynosił bardziej niezbyt dobre recenzje dla swoim podwórku niż, niż te, teraz. Teraz to jest praktycznie no gwiazda i tutaj. Bo ja zauważyłem też, że czasami się zdarza tak, że są po prostu piłkarze, którzy się odpalą na jakimś klubie, a na tym, a na finale City odpalił się Josip Brekalo, który do tej pory był niezbyt widoczny. No tutaj na razie szybkie strzelenie gola ich zarówno przez Hojlunda, jak i tutaj ee, właśnie Brekalo. Tutaj jeszcze szybko, <laughs> kolejna szybko odpowiedź Brekalo. No i co mogę powiedzieć? Trzeba powiedzieć prosto, City nie dało rady. Strzelić chyba, nie, strzelili chyba drugą, bo się zakończył cztery dwa, to już tam zaspoileruję, to za długo się zaraz zacznie tutaj jeszcze. Jeszcze zmieniam sobie obrońcę, żeby sobie zagrał w finale Ligi Mistrzów. Gonzales tak z czuba. Jak to się nazywa? Pacek, czy jakoś tak, że no generalnie trzy jeden. I tam jeszcze walczą, próbują, ale do Fiorentina wygrała Ligę Mistrzów. Trzeba zaraz to jeszcze zobaczycie. To jeszcze walczymy. Jeszcze Nzola z główki. No i słuchajcie, no trzeba powiedzieć wprost, no, Fiorentina bardzo fajna drużyna. Jak ktoś chce z nią zagrać, to polecam. Um, czyli Fiorentina w normalnym futbolu by wychylił się taki coś, chciałem, żeby przeszła do Ligi Europy. I tutaj ta radość, trzeba to powiedzieć. To jest autentyczna radość i to coś, to co za Fiorentina zasłużyła. A dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, elo.